Święty Jan Paweł II miał zaledwie 9 lat, gdy stracił matkę. Jego ojciec, zdruzgotany bólem, zaprowadził go przed obraz Matki Bożej i powiedział: Teraz ona będzie twoją matką. Ale niewielu wie, że w tej świętej historii była jeszcze trzecia osoba, babcia, która za kulisami życia przyszłego papieża utkała płaszcz modlitw, który miał podtrzymywać największy pontyfikat XX wieku. Emilia Kaczorowska, babcia Karola Wojtyły ze strony matki, mimo poważnych problemów zdrowotnych, klękała codziennie o 3:00 po południu, aby modlić się o zbawienie wnuka. Przed śmiercią wzięła małe dłonie chłopca w swoje ręce i wypowiedziała proroctwo, które na zawsze pozostało w sercu Jana Pawła II. Widzę nad tobą potężne światło. Światło, które oświeci świat. Dekady później, już jako papież, święty Jan Paweł II ujawnił coś niezwykłego podczas prywatnego spotkania z dziadkami w Rzymie. Modlitwy mojej babci stworzyły duchową tarczę, która chroniła mnie w czasach ciemności. Jest wyjątkowa moc w modlitwach dziadków, której nie posiadają nawet rodzice. To tak, jakby byli o jeden stopień bliżej nieba, z uprzywilejowanym wglądem w Boże plany dla swoich wnuków. Moi ukochani dziadkowie w Chrystusie, pomyślcie przez chwilę o swoich wnukach. Być może martwicie się o tego, który odszedł od wiary. Być może obserwujecie z ściśniętym sercem, jak wasze wnuki dorastają w świecie coraz bardziej wrogim wobec chrześcijańskich wartości. A może jesteście tym dziadkiem czy babcią, którzy mimo słabego zdrowia wykorzystują swoje bezsennie godziny, ofiarując je w cichej modlitwie za tych, którzy noszą waszą krew i nazwisko. Święta Matka Teresa z Kalkuty, odwiedzając dom opieki dla starszych osób w Kalkucie, zwróciła się szczególnie do obecnych tam dziadków słowami, które głęboko poruszyły ich serca. Myślicie, że ponieważ wasze ręce są pomarszczone, kolana bolą, a oczy już nie widzą dobrze, wasza misja się zmniejszyła? Nie, to właśnie teraz osiągacie szczyt swojej duchowej mocy. Modlitwy dziadka lub babci mają szczególny przywilej bezpośredniego wejścia do serca Boga. Dlaczego tak wielu świętych miało modlących się dziadków? Święty Augustyn miał swoją babcię Monikę, święta Teresa od Dzieciątka Jezus miała dziadków ze strony ojca, którzy codziennie wieczorem odmawiali różaniec z rodziną. Święty Ojciec Pio przypisywał swoje powołanie wytrwałym modlitwom swojej babci. Czy to przypadek? Czy może istnieje coś tajemniczego i potężnego w uprzywilejowanej duchowej pozycji, jaką zajmują dziadkowie?
W tym filmie odkryję przed wami cztery transformujące prawdy o szczególnej mocy modlitwy dziadków. Po pierwsze, wyjątkową duchową rolę dziadków według Pism Świętych i nauczania Kościoła. Autorytet, o którym niewielu wie. Po drugie, dlaczego modlitwy dziadków mają szczególną skuteczność? Coś, co papież Benedykt XVI nazwał duchową siłą dojrzałości. Po trzecie, jak wy, jako dziadkowie, możecie duchowo wypełnić luki w wierze waszych wnuków, nawet gdy wasze własne dzieci odeszły od Kościoła. I na koniec przedstawię prawdziwe i wzruszające świadectwa trwałego duchowego wpływu wstawiennictwa dziadków, w tym historię niezwykłych nawróceń. Papież Franciszek podczas synodu o rodzinie złożył zaskakujące oświadczenie, które otrzymało niewiele uwagi mediów. W czasach kryzysu wiary rodzinnej Bóg często używa dziadków jako swoich narzędzi zbawienia. Są jak niewidzialne kotwice w duchowych burzach, którym wiele rodzin stawia dziś czoła. Otwórzcie swoje serca, aby odkryć ukryty skarb, który wy, jako dziadkowie, niesiecie w swoich doświadczonych dłoniach i w swoim sercu naznaczonym mądrością lat. Święty Jan Paweł II z jego głęboką teologią ciała i rodziny rozwinął szczególną wizję dziadków w swoim liście do rodzin. Dziadkowie reprezentują wymiar czasu i historii w rodzinie. Są strażnikami zbiorowej pamięci, a zatem uprzywilejowanymi interpretatorami tego zbioru ideałów i wartości, które podtrzymują i kierują życiem rodzinnym. Święta Anna, babcia Jezusa, jest często przedstawiana w katolickiej ikonografii, ucząc Maryję Dziewicę czytania Pisma Świętego. Ten potężny obraz ukazuje duchową prawdę, że dziadkowie często mają wyjątkową rolę w przekazywaniu wiary, uzupełniającą rolę rodziców. Ojciec Raniero Cantalamessa, kaznodzieja domu papieskiego, oferuje piękną refleksję. W Bożej ekonomii zbawienia Bóg często zastrzega dla dziadków zadanie pamięcią obietnic. Tych, którzy żyjąc dłużej, mogą z większym autorytetem świadczyć, że Bóg jest wierny. Są jak Symeon i Anna w świątyni, którzy rozpoznali Zbawiciela, gdy inni go nie widzieli. Święty Ojciec Pio mówił o tym, co nazywał pokoleniowym autorytetem duchowym. Wyjaśniał: kiedy dziadek lub babcia modli się za wnuka, nie jest to tylko jedna osoba modląca się za drugą. To jedno pokolenie błogosławiące drugie, z całą skumulowaną siłą wiary, która przeszła przez czas. Katolicka tradycja mistyczna, szczególnie w pismach świętej Hildegardy z Bingen, sugeruje, że istnieje bezpośrednia linia łaski między dziadkami a wnukami. Wyjątkowy duchowy kanał, który czasami wykracza nawet poza rolę rodziców.
Napisała: podobnie jak w naturze często widzimy cechy, które pomijają jedno pokolenie, tak również w porządku duchowym Bóg ustanowił bezpośrednie drogi łaski od dziadków do wnuków. Kardynał Robert Sarah w swojej książce Moc ciszy poświęca cały rozdział temu, co nazywa uprzywilejowanymi modlitwami i stwierdza: modlitwy dziadków mają szczególną skuteczność, ponieważ niosą ze sobą mądrość lat, oczyszczenie przez cierpienie i perspektywę, która widzi poza bezpośrednimi troskami codziennego życia. Dziadkowie modlą się z oczami już częściowo utkwionymi w wieczności. Moi drodzy dziadkowie, wielu z was być może nosi w sercu ból patrzenia, jak wasze własne dzieci odchodzą od wiary, a w konsekwencji wasze wnuki dorastają bez formacji religijnej. Kardynał Christoph Schönborn, który miał osobiste doświadczenie z tą sytuacją w swojej własnej rodzinie, oferuje słowo nadziei. Kiedy istnieje pokolenie pośrednie, które porzuciło wiarę, Bóg często działa potężnie przez dziadków, aby zachować łańcuch wiary. To tak, jakby łaska przeskoczyła jedno pokolenie, aby dotrzeć do następnego. Święty Jan Paweł II podczas spotkania z dziadkami w roku rodziny podzielił się: wielu świętych wzrastało w wierze nie przez rodziców, ale przez oddanego dziadka lub babcię. Macie opatrznościowe powołanie, szczególnie gdy wasze własne dzieci porzuciły praktykowanie wiary. Istnieją praktyczne i potężne sposoby, dzięki którym dziadkowie mogą wypełnić te duchowe luki. Po pierwsze, poprzez konsekwentną modlitwę. Święta Teresa z Avila uczy, ciągła modlitwa zużywa opór jak woda, która spadając kropla po kropli, w końcu przebija najtwardszy kamień. Ustalcie konkretną, codzienną porę na modlitwę za każde z waszych wnucząt indywidualnie. Po drugie, poprzez cichy przykład. Ojciec Jacques Philippe zauważa, czasami ciche świadectwo dziadka lub babci, którzy codziennie odmawiają różaniec, ma większy wpływ na duszę dziecka niż setki godzin formalnej katechezy. Po trzecie, poprzez małe ziarna wiary zasiane w odpowiednich momentach. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus przypisywała swoją głęboką duchowość małym kroplom wieczności, które jej babcia wplatała w codzienne rozmowy. Po czwarte, poprzez tworzenie świętych wspomnień. Jak sugerowała Matka Teresa, twórzcie momenty piękna i godności w tradycji religijnych. Te wspomnienia pozostają, gdy argumenty są zapomniane. Po piąte, poprzez wstawiennictwo za rodziców waszych wnuków. Kardynał Franciszek Ksawery Nguyen Van Thuan, który spędził 13 lat w komunistycznych więzieniach, radził dziadkom: módlcie się najpierw o nawrócenie rodziców, bo gdy źródło zostanie oczyszczone, woda płynąca do dzieci również będzie czysta.
Aby zilustrować niezwykłą moc modlitwy dziadków, pozwólcie, że podzielę się kilkoma prawdziwymi historiami, które pokazują jej trwały wpływ. Maria Corsini, babcia obecnie świętej Gianny Beretty Molli, prowadziła duchowy dziennik, w którym zapisywała konkretne modlitwy za każde wnuczę. O Giannie napisała: "Ofiaruję mój codzienny ból pleców, aby ta wnuczka miała odwagę wybierać życie ponad wszystko." Dekady później święta Gianna złożyła najwyższą ofiarę, wybierając oddanie swojego życia, aby jej dziecko mogło się urodzić. Słynny konwertyta i katolicki pisarz Scott Hahn dzieli się w swoim świadectwie, jak po zbadaniu swojej genealogii, po nawróceniu odkrył, że jego prababcia katoliczka odmawiała codzienną nowennę za przyszłych potomków, którzy pewnego dnia powrócą do prawdziwego Kościoła. Modlitwa, która została wysłuchana dwa pokolenia później. Niezwykły przypadek pochodzi z Francji, gdzie Jacques Fesch, skazany na śmierć za morderstwo, doświadczył dramatycznego nawrócenia w więzieniu, stając się mistykiem, którego duchowe pisma są studiowane do dziś. Po jego egzekucji odkryto, że jego babcia codziennie ofiarowywała swoje bolesne zapalenie stawów za jego zbawienie, nigdy nikomu o tym nie mówiąc. Kardynał Francis Arinze, pochodzący z tradycyjnie pogańskiej rodziny w Nigerii, przypisuje swoje powołanie modlitwom swojej babci ze strony ojca, która, choć nie była chrześcijanką, modliła się do prawdziwego Boga, aby jej wnuki znalazły właściwą drogę w życiu. Był jedynym z wioski, który został katolikiem, a ostatecznie kardynałem. Siostra Brygida z klasztoru w Lisieux podzieliła się, jak święta Teresa często wspominała, że jeszcze przed jej poczęciem jej babcia ze strony ojca odprawiała specjalną nowennę za wszystkie wnuki, które miały nadejść, prosząc konkretnie, aby przynajmniej jedno zostało świętym. Ta modlitwa została obficie wysłuchana. Teraz, moi drodzy dziadkowie, chcę zaoferować kilka praktycznych wskazówek, jak uczynić wasze modlitwy za wnuki jeszcze bardziej skutecznymi. Bądźcie konkretni. Kardynał Raymond Burke radzi: w modlitwach za wnuki unikajcie ogólników. Módlcie się o konkretne aspekty ich życia, ich wyzwania w szkole, ich przyjaźnie, ich przyszłe powołanie, ich szczególne pokusy. Ustanówcie rytmy modlitwy. Święty Jan Paweł II sugerował dziadkom: łączcie swoje wstawiennictwo z konkretnymi momentami dnia. Po przebudzeniu, przy posiłkach, widząc ich zdjęcie, przed snem. Tak jak serce ma swój rytm, modlitwa również potrzebuje rytmu, aby głęboko przeniknąć rzeczywistość. Używajcie sakramentaliów z intencją. Ojciec Gabriele Amorth, słynny egzorcysta z Rzymu, zalecał: regularnie błogosławcie wodą święconą zdjęcia waszych wnuków. Umieszczajcie ich imiona pod ołtarzem podczas mszy, gdy tylko to możliwe. Miejcie różaniec przeznaczony specjalnie do modlitwy za nich.
Włączajcie ofiary. Święta Faustyna napisała w swoim dzienniku: małe umartwienie złączone z modlitwą ma nadzwyczajną moc. Ofiarujcie małe niewygody, wyrzeczenia lub posty za uświęcenie waszych wnuków. Módlcie się z oczekiwaniem. Papież Benedykt XVI podkreślał: modlitwa chrześcijańska jest zawsze pełna oczekiwania, jest przesiąknięta nadzieją, a ta nadzieja nie zawodzi. Moi ukochani dziadkowie w Chrystusie, gdy patrzymy na Pismo Święte, zauważamy coś fascynującego. W genealogiach Jezusa dziadkowie są wyraźnie wymienieni. Bóg przykłada wagę do zapisywania nie tylko rodziców, ale i wcześniejszych pokoleń, pokazując, że w Bożej ekonomii zbawienia dziadkowie mają honorowe miejsce. Święty Jan XXIII, przemawiając do dziadków tuż przed Soborem Watykańskim II, podzielił się tą piękną refleksją. W Bożej architekturze rodziny dziadkowie są jak kamienie węgielne, nie zawsze widoczne, ale niezbędne do podtrzymania całej struktury. Być może jesteście dziadkiem, którego zdrowie zawodzi, babcią, która martwi się o przyszłość. Być może czujecie się ograniczeni przez to, czego nie możecie już fizycznie robić. Ale pamiętajcie słowa świętej Matki Teresy. Prawdziwa moc nie leży w zdolności do biegania, ale w gotowości do uklęknięcia. To, co być może postrzegacie jako słabość, wasz zaawansowany wiek, wasz dostępny czas, ponieważ nie jesteście już na rynku pracy, nawet wasze bóle i ograniczenia są w rzeczywistości waszą największą duchową mocą. Każda modlitwa, którą ofiarujecie za swoje wnuki, jest zbierana jako skarb w niebie. Jak zaświadczył kardynał Robert Sarah, we wspólnotach, w których pracuję w Afryce, często spotykam młodych ludzi, których życie zostało radykalnie przemienione. Badając źródło tej transformacji, prawie niezmiennie znajduję dziadka lub babcię, którzy na kolanach zmienili bieg historii rodzinnej. I pamiętajcie o tej pocieszającej obietnicy papieża Franciszka. Żadna modlitwa dziadka czy babci nie jest zmarnowana, nawet jeśli owoce pojawią się dopiero po ich odejściu z tego świata. W Księdze Życia modlitwy dziadków zajmują szczególne strony, zapisane złotym atramentem wierności. Teraz chcę zakończyć ten film specjalną modlitwą dla dziadków. Panie Jezu, Ty, który byłeś błogosławiony obecnością Twoich ziemskich dziadków, świętego Joachima i świętej Anny, spójrz z miłością na wszystkich dziadków, którzy teraz przedstawiają Ci swoje wnuki. Uświęć ich modlitwy, pomnóż ich skuteczność. Święta Anno i święty Joachimie, patroni dziadków, inspirujcie nas do modlitwy z wytrwałością i mądrością za nasze wnuki.
Pomóżcie nam być świadkami wiary dla nich, nawet gdy czujemy się słabi lub zmęczeni. Niech każdy różaniec, który odmawiamy, każda msza, w której uczestniczymy, każdy moment adoracji, który ofiarujemy, stanie się źródłem łask dla naszych wnuków, narodzonych i jeszcze nienarodzonych. I udzielcie nam radości widzenia, jeśli nie w tym życiu, to w wieczności, owoców naszych modlitw w zbawieniu i świętości naszych ukochanych wnuków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy dziadkowie, jesteście filarami rodziny, duchowym fundamentem nowych pokoleń. Niech Bóg nadal wam błogosławi. Teraz zostawcie w komentarzach tylko imię waszego wnuka lub wnuczki, którzy najbardziej potrzebują modlitwy w tej chwili. Nasza wspólnota zjednoczy się w modlitwie za każdego z nich. Udostępnijcie ten film innym dziadkom, którzy potrzebują odkryć swoją potężną duchową rolę w życiu swoich wnuków. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka, aby otrzymać nasz następny film. Przygotowałem dla Was interesujący materiał, kliknijcie tutaj i obejrzyjcie teraz Zapomniana moc słów rodziców. Jan Paweł II ujawnił, jak błogosławić dzieci. Niech Bóg obficie błogosławi Was i wszystkich Waszych potomków, aż do trzeciego, czwartego i piątego pokolenia. Do zobaczenia w następnym filmie.